Witam serdecznie w programie Kręci się. Dzisiaj zapraszam na relację z Gorzowa, gdzie po raz szósty odbył się konkurs na film według jednego scenariusza. Przypominam, że konkurs składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to konkurs scenariuszowy, a drugi etap to konkurs filmowy. W tym roku jury wybrało scenariusz pod tytułem Pierwsze spotkanie Ewy Przyjaznej.
Ten scenariusz, który wysłałam do Gorzowa na konkurs, był moim pierwszym scenariuszem, który w ogóle napisałam. Właściwie scenariopisarstwem zajmowałam się bardziej teoretycznie. Kiedy poczytałam trochę o, o tym, jak się powinno pisać, jak to powinno też wyglądać od strony graficznej, dopiero przeszłam do praktyki i właśnie napisałam ten mój pierwszy scenariusz pod tytułem Pierwsze spotkanie.
Przy okazji rozstrzygnięcia konkursu scenariuszowego odbyły się warsztaty dla młodzieży z Gorzowa, aby mogli sobie poćwiczyć krótkie formy filmowe.
Ma być widoczny napis Gorzów Wielkopolski?
Tego nie widać na razie.
Nie, dobra.
To to akcja.
I no letko!
W drugim etapie wszyscy zainteresowani mogli pobrać nagrodzone i wyróżnione scenariusze filmowe i zrealizować je na własną rękę. Tym razem zadanie naprawdę nie było łatwe. Pierwsze spotkanie wymagało dobrego aktorstwa.
Co? Ściągasz mnie tutaj, a po kilku minutach każesz wyjść? A może już podpisałeś dokumenty i obejdziesz się bez tego całego przedstawienia?
Co? Ściągasz mnie tutaj, a po kilku minutach każesz wyjść? Może już podpisałeś dokumenty i obejdzie się bez tego całego przedstawienia.
W tym roku była w ogóle wyjątkowa sytuacja z tego względu, że dotarło do nas aż trzydzieści zgłoszeń na konkurs na film według jednego scenariusza. W porównaniu nawet z latami ubiegłymi to było bardzo dużo. Natomiast okazało się, że w rezultacie dotarły do nas trzy filmy, z czego jeden był z konkursu głównego, a jeden no, mógł tylko startować na nagrodę publiczności, ponieważ nakręcony został na podstawie drugiego nagrodzonego scenariusza. No i w związku z tym No, oczywiście, że istniały tam różne takie możliwości rozwiązania tej sytuacji, natomiast nie chcieliśmy pokrzywdzić tych osób, które nakręciły filmy, bo to nie ich wina, że, że inni uczestnicy nie dosłali tych filmów. Stąd wspólnie z członkami jury i też panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Sztuki postanowiliśmy przyznać um, nagrodę dyrektora, ale oprócz tego pozwolić publiczności, która właśnie w dniu piątego grudnia zgromadziła się, po to, żeby oni nagrodzili ten film, który ich zdaniem był najlepszy.
Podczas finału gorzowska publiczność zobaczyła trzy filmy, z czego tylko dwa były na podstawie scenariusza Ewy Przyjaznej.
Może wznieśmy toast.
Ale za co?
Za miłość.
W naszym przypadku to absurdalny toast, ale niech będzie. Za miłość.
Najwięcej głosów zebrał film Sebastiana Górnego z grupy filmowej Bang Bang z Gorzowa Wielkopolskiego.
Po raz drugi startowaliśmy z ekipą, po raz pierwszy zebraliśmy się w tamtym roku. No, przyszły dwie nowe osoby, które były głównymi aktorami.
Pięknie wyglądasz w tej sukni. Może napijesz się czegoś? Kawa, herbata, może coś mocniejszego?
Nie daruj sobie tej uprzejmości.
Przypadek. Padła propozycja, zastanowiłem się nad tym i propozycję przyjąłem. Okazało się, że po testowych spotkaniach okazało się, że, że, że jestem w stanie to zrobić, więc to już poszło naturalnie. Cóż za punktualność. Chyba bardzo musi ci zależeć na tym rozwodzie.
O czym jest? No, jest o małżeństwie, w którym wygasła miłość. O rozwodzie. O małżeństwie, które chce się rozwieść. I mąż e, chciałby być dalej z tą żoną, a ona niestety już go nie chce.
No faktem jest, że scenariusz, jeżeli chodzi o taki film niezależny, tak, właściwie amatorski, no to faktycznie przy aktorach amatorach faktycznie jest dosyć trudny, bo właściwie cały film opierał się na tych dwóch osobach. Było sporo takich uczuć od miłości do nienawiści niemalże i faktycznie to było trudne zadanie, na pewno dla aktorów. A ogólnie wypadli bardzo dobrze moim zdaniem.
Marysiu, każdy dzień, który razem przeżywaliśmy, był dla mnie ku temu specjalną okazją.
Twoje okazje już dawno minęły.
Historia jako, jako, jako sama, jako taka jest, jest, jest ciekawa. No to jest rodzaj psychodramy, która rozgrywa się między dwojgiem ludzi na życiowym zakręcie. Problem był tego rodzaju, że wielu dialogów jest... Um, te dialogi są prze, przeintelektualizowane trochę, trochę mało, mało filmowe. Tak, tak z takiego założenia wyszliśmy, stąd też pomysł, pomysł reżysera, żeby pewne rzeczy zobrazować, zamiast, zamiast je literalnie według scenariusza rozgrywać, ponieważ no, okazało się, że nie gra to. Nie gra to, jest, jest za dużo gadania, jest za dużo takich, jest za dużo sztuczności w tym wszystkim, więc poszliśmy w stronę obrazowania i mam wrażenie, że wyszło to na dobre filmowi.
Jak ja jej dawno nie widziałam.
Mimo tego, że, że ten tekst w niektórych momentach był sztywny, jakoś tak sztucznie brzmiał, my jakoś tak zmieniliśmy go, że, że wyszedł jak wyszedł, czyli naturalnie. Nie, wolałabym, żeby siedział przed telewizorem z puszką piwa i całymi dniami oglądał mecze. Wtedy miałabym okazję uprawiać sport, biegając do sklepu po alkohol.
Zachowujesz się teraz jak twoja matka.
Ze względu na to, że ludzie pracują, tak, nie mają czasu się specjalnie przygotowywać, no to właściwie całość wypracowywaliśmy na planie. Im, im dłużej kręciliśmy, im dłużej robiliśmy ten film, tym, tym oni też lepiej odnajdywali tych swoich bohaterów, potrafili coś więcej dodać.
Traktowałam tego chłopaka jak zabawkę. Wykorzystałam, potem zostawiłam.
Nie jesteśmy zawodowcami, mamy pewną świadomość swoich ograniczeń, swoich braków, a z drugiej strony staraliśmy się wyciągnąć z tego to, co najfajniejsze. Była to fajna przygoda, dobrze się przy tym bawiliśmy, trochę nerwów, nerwów nas to kosztowało, trochę emocji, ale takich pozytywnych, więc dlaczego nie? A jeżeli jest konkurs i można się jakoś sprawdzić w rywalizacji z innymi ekipami, można porównać to, co się robiło z, z osiągnięciami innych ekip, no to rewelacja.
Lucy, jak ja cię dawno nie widziałam.
To wspaniała kotka, ale nie tak wspaniała jak ty.
Przestań. Ja ogólnie jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o publiczność. Moi bliscy, wszyscy, którzy tutaj byli, gratulowali mi, ogólnie byli bardzo zadowoleni, zaskoczeni i, i zszokowani. Bardzo się cieszę i co tu dużo mówić. No wygraliśmy po prostu.
To była pierwsza rola Magdaleny w filmie i od razu takie wyzwanie i od razu nagrody, także gratulujemy.
Bardzo serdecznie zapraszamy na kolejne edycje realizowanych przez nas, przez nas konkursów. Już w następnym roku będziemy ogłaszać konkurs na scenariusz. I tutaj naprawdę liczymy na Państwa odzew z tego względu, że pojawiają się scenariusze, które są scenariuszami bardzo pesymistycznymi, albo takimi, które sprawiają naszym uczestnikom bardzo wiele trudności, co pokazała ostatnia edycja konkursu na film według jednego scenariusza. Zabawa jest naprawdę wyśmienita, z tego względu, że Państwo mogą popuścić swoje wodze fantazji i nakręcić film, który nie przekroczy dwunastu minut. Tematyka naprawdę jest dowolna, nie może to być adaptacja jakiegoś znanego tekstu, więc od Państwa tylko zależy, co to będzie. Oprócz tego zapraszamy także na kolejne edycje konkursu na film według jednego scenariusza. Mamy nadzieję, że te scenariusze, które trafią w następnym roku do konkursu, pokażą jakby nowe możliwości. Dla Państwa będzie to sposobność, żeby nakręcić film, tylko adoptując czyjś tekst. Jest to naprawdę dobra zabawa dla tych, którzy chcą chwycić za kamerę, chcą zabawić się w aktorów, scenografów i właśnie stworzyć swoją wizję danego scenariusza.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i zapraszam na nasze strony internetowe. Jest ich dosyć sporo. multimedia off kropka p l, multimedialna polka kropka p l, czyli portal, który powstał z myślą o nowoczesnych kobietach, jak i multiblog kropka p l, czyli można tam znaleźć różne ciekawostki techniczne.